Postanowiłem zaprosić do studia Przemka Baleję, który jest radcą prawnym z wieloletnim doświadczeniem. Specjalizuje się m.in. w prawie nieruchomości, w prawie związanych ze sprawami konsumenckimi oraz właśnie z bankowością. Witaj, Przemku.
Cześć.
Czy przyglądałeś się statystykom dotyczącym wygranych, przegranych spraw? I jak to na dzień dzisiejszy się kształtuje? Czy właśnie po wyroku TSUE, który miało miejsce 3 października 2019, widać jakby przechylenie tej szali na korzyść konsumenta?
To znaczy tak, są publikowane rozmaitego rodzaju statystyki, ale tutaj problemem jest ich wiarygodność. Dlatego, że stowarzyszenia frankowiczów wskazują na to, że po wyroku TSUE znacząco wzrosła ilość wyroków na korzyść frankowiczów. Z drugiej strony na przykład jeden z banków w grudniu wydał takie oświadczenie, gdzie wskazał, ile procesów przegrał, a ile wygrał. No i wychodziło z tego, że wygrał tam około 80 paru, a przegrał 11. Ale ja wiem, jakie to były procesy. Część z tych wyroków, które były korzystne dla banku, to znaczy korzystne w tym sensie, że skutkowały oddaleniem powództwa, zawierały w sobie konkluzję, że umowa jednak jest nieważna. Albo że umowa nie jest we frankach szwajcarskich, że nie jest, klauzula indeksacyjna nie obowiązuje tej umowy. Także trudno tutaj powiedzieć. Niestety nie mamy publikacji emitowanych przez podmiot, który cieszyłby się dużym zaufaniem jakby po obydwu stronach, do którego można by było się odnieść. Trzeba pamiętać o tym, że kierując sprawę do sądu, wyrok zawsze będzie niepewny, aczkolwiek szanse rosną.
Tak słyszałem, gdzieś mi się w oczy rzuciło, nie wiem, ile tam jest w tym prawdy, ale czasami te kwoty mogą być olbrzymie. Słyszałem na temat...
Powtórz tego zdanie, dobra?
Ostatnio rzuciła mi się informacja w internecie, że jeden z banków będzie musiał zapłacić blisko 3 miliony złotych. Nie wiem, czy słyszałeś w tej sprawie. W przypadku kredytu frankowego klient wygrał, tak już po drugiej instancji, więc to czasami to są olbrzymie kwoty.
No tak, ale to jest specyfika rynku mieszkaniowego, tak, bo kredyt mógł, nawet na zakup mieszkania mógł wynosić około 1,5 miliona złotych czy 3 miliony złotych. Takie nieruchomości w niektórych lokalizacjach w Polsce były.
Mhm.
Że wspomnę Zakopane, Sopot bądź Warszawę albo Kraków.
A porozmawiajmy, Przemku, jeszcze o dyrektywach Rady z 1993 roku, właśnie dotyczącego tych nieuczciwych praktyk względem konsumentów.
No tak, w momencie przystąpienia do Unii Europejskiej przyjęliśmy na siebie obowiązek implementacji przepisów europejskich regulujących wspólny rynek. Trzeba pamiętać o tym, że regulacje dotyczące konsumentów, traktowania konsumentów przez przedsiębiorców, wprowadzenia jednolitych standardów w tym zakresie na rynku, to jest bardzo ważny element rynku Unii Europejskiej. Ponieważ Polska przyjęła na siebie obowiązek implementacji w tym zakresie, między innymi, musieliśmy przyjąć cały dorobek, który jest z tym związany. Między innymi dyrektywa Rady z 1993 roku, która określa te zasady określane, w jaki powinno się traktować konsumentów, jakie praktyki w stosunku do konsumentów są nieuczciwe, ale co najważniejsze, to wskazuje na to, że przejmujemy również dorobek orzecznictwa zarówno sądów europejskich w tym zakresie, w jaki sposób to było interpretowane, jak i Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I tutaj orzecznictwo w zakresie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej jest dla nas istotne o tyle, że o ile dyrektywa zawiera dosyć ogólne stwierdzenia, o tyle orzecznictwo zawsze dokonuje doprecyzowania na gruncie poszczególnych spraw. I to jest dla nas ważne.
Bardzo istotna kwestia. Wyrok TSUE z 3 października 2019 roku. Co on nowego wnosi i co zyskali dzięki temu Dziubakowi, o których tak głośno było w Polsce?
A także inni frankowicze. Trzeba wrócić do tego poprzedniego pytania, mianowicie dotyczącego regulacji europejskich. Właśnie wyrok TSUE z 3 października dotyczy interpretacji tej dyrektywy Rady, o której wspomniałeś przed chwilą. Zgodnie, w ogóle ten wyrok co prawda nie dotyczy bezpośrednio samego zagadnienia przewalutowania franków szwajcarskich. Wynika to z bardzo określonych okoliczności. Mianowicie skład orzekający, który orzeka w sprawie w Sądzie Okręgowym w Warszawie, nie miał żadnych wątpliwości co do tego, że klauzula przeliczania na franki z powrotem jest klauzulą niedozwoloną akurat w tej sprawie, dlatego on o to TSUE nie pytał. Pytał TSUE o to, co ma z tym teraz zrobić tak naprawdę. Dlatego TSUE nie wypowiedział się bezpośrednio o tym, że klauzule przeliczeniowe dotyczące franków w taki sposób, jak są ujęte w umowach kredytowych niektórych banków lub wszystkich banków, są niedozwolone lub nie. Natomiast w pewnym sensie przewrócił dotychczasowy dorobek naszego orzecznictwa w zakresie tego, co należy z tym zrobić. Ponieważ dotychczas dominował pogląd, że jeżeli w określonej umowie, na przykład kredytowej, dostrzeżemy klauzule niedozwolone, to należy je wyeliminować i jeżeli stosunek prawny może funkcjonować z pominięciem tej klauzuli, to on sobie funkcjonuje nadal. Nie ma podstaw do stwierdzenia nieważności takiej umowy. Natomiast zgodnie z tym wyrokiem jest to możliwe. Po pierwsze jest to możliwe, po drugie o tym, że to jest możliwe, konsument powinien zostać pouczony przez sąd, a po trzecie to konsument decyduje o tym, w jakim zakresie chce korzystać z ochrony. Czy chce kontynuowania stosunku prawnego bez klauzuli niedozwolonej, na przykład klauzuli indeksacyjnej, czyli odfrankowienia, czy też chce stwierdzenia nieważności całej umowy, że tak powiem, przewrócić stolik i zacząć wszystko od nowa, tak?
Mhm.
Mamy osobne roszczenia, ja mam roszczenie wobec banku, bank ma roszczenie wobec mnie, umowa jest nieważna.
Niedawno w Gdańsku sąd ponownie zapytał TSUE, co właściwie ma robić, bo no nie był pewny, jak postąpić w sprawach. I tam bodajże padło 5 pytań. Z tego, co słyszałem, to te 5, to tak naprawdę jedno jest istotne co do tych terminów przedawnień. Co o tym myślisz?
Czy może przybliżmy słuchaczom, widzom, czego te pytania dotyczyły. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, o czym rozmawialiśmy na samym początku naszej rozmowy. Ja wspomniałem, że będziemy o tym mówić później. Mianowicie o tym, czy umowę kredytową, w której zawarto niedozwolone postanowienia umowne, można było jakby uzdrowić w ten sposób, żeby zawrzeć w późniejszym okresie aneks, który zniweluje całkowicie skutki tego wcześniejszego zastosowania niedozwolonej klauzuli umownej. No to jest ciekawe, dlatego że jakby tutaj Sąd Okręgowy chce przejść ponad tym, co już określił nasz Sąd Najwyższy, bo nasz Sąd Najwyższy już kilkakrotnie na ten temat się wypowiedział, że w ten sposób nie można uzdrowić takiego stosunku prawnego. Także z punktu widzenia prawa krajowego jest to przesądzone. Widocznie Sąd Okręgowy dopatrzył się, że no, prawo krajowe prawem krajowym, ale być może właśnie interpretacja tej dyrektywy, o której mówiliśmy, wskazywałaby na inne rozwiązanie w tym przypadku. Drugie pytanie, które zostało skierowane przez Sąd Okręgowy, dotyczyło kwestii jakby podzielenia klauzuli niedozwolonej, czyli podam tutaj posłużę się takim przykładem. Jeżeli na przykład zastrzeżono w umowie kredytowej, że kurs wymiany waluty, po którym przelicza się kredyt frankowy, jest ustalany w oparciu o kurs średni NBP powiększony o marżę, no to powstał taki pomysł, że można by zostawić tylko ten kurs średni NBP-u i wyrzucić tą marżę, czyli podzielić zapis umowny na część dobrą i część niedobrą. No w tym zakresie również nasze orzecznictwo wielokrotnie się wypowiadało, że tego rodzaju zabieg jest niedozwolony. Sąd Okręgowy w Gdańsku widocznie doszedł do wniosku, że istnieją wątpliwości co do tego, czy można coś takiego zastosować na podstawie prawa europejskiego. Trzecie pytanie dotyczy tego drugiego, ale jest sformułowane w taki sposób, że sąd zastanawia się nad tym, czy jakby takie zasady współżycia społecznego, bezpieczeństwo systemu bankowego nie przemawiają za takim rozwiązaniem, aby jednak właśnie zastosować to rozwiązanie, które zostało odrzucone, czy jednak by tego nie zastosować po to, aby tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, uratować sytuację finansową banków. Czwarte pytanie dotyczyło tego, czy orzeczenie sądu, na przykład stwierdzające nieważność umowy lub odfrankowienie, ma tak zwany, jak to mówią prawnicy, skutek konstytutywny czy skutek deklaratywny. Gdybyśmy uznali, że ma skutek konstytutywny, to znaczy, że tak naprawdę to teraz się to wszystko zmieniło. Sąd nie ustala, ale zmienia. W związku z tym te wszystkie nasze rozważania dotyczące na przykład przedawnienia roszczeń robią się nieaktualne, ponieważ przedawnienie roszczeń i w przypadku konsumenta, i w przypadku banku zaczyna biec od daty wyroku. Ja myślę, że to pytanie zostało sformułowane głównie pod kątem, zainspirowane przez pełnomocników banków, które zaczęły tego typu kwestie podnosić, ale ona się stała aktualna właśnie po orzeczeniu państwa Dziubaków. Dlatego, że tam w momencie właśnie